Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć Online e, z moją ekipą.
Zapłać teraz leci.
Właśnie sobie dzisiaj taki luźny odcinek jak zawsze zrobimy.
Obstałem ten tym opuszczą teraz to.
E, li-, e, link do Discorda w opisie.
Dawaj.
E, mam nadzieję, że wpadniecie i ma-, i się tutaj właśnie zrekru-, zrekrutujecie na nasze nagrywki. E, I to w-, to tyle, co chciałem wam powiedzieć, także miłego oglądania, siema.
Jeden musi dać. Nie, dwóch jeszcze. A ty musisz, no. I tam ciebie jeszcze. A nie, więcej teraz jest. Ja czterysta, wy po sto trzydzieści dostaję czy coś.
No, no.
Czemu? Nie wiem, no ale dobra.
Nie wiem w sumie.
No daj ready, idioto.
Jak, nie no. Jezus Maria.
Mogę za niego dać jakoś gotowe.
Dobra, le-, let's go.
Daj ready. Bo tylko ty nie daj.
Czekaj. Dobra, wziąłem coś. Jakiś samochód wziąłem, byle jaki. Wszystko się kręci jak felgi. Ja tylko włączam na wszelki. Co ja wziąłem za samochód? Co? Ej, gdzie mój samochód? Ja p-, kłada wziąłem jako samochód.
A nie, ty nie możesz chyba ze mną jechać, bo ty musisz na lotnisko jechać.
Aha. No faktycznie, to jedźcie.
To ukradnij jakieś, albo wezwij se.
Nie, kłada sobie ja pie... Ale jest...
Dobra. Ale co my...
Dobra, trzy kilo, trzy kilosy. Wszystko się kręci jak felgi. Jak ja tylko na wszelki. Wrzuć to do fury, fury. O nie! Będziemy lecili welumem.
Co? No to będziesz samolotem latał.
Aha.
Ty, nie, ty będziesz wojskowym samolotem latał. Ty najpierw wojskowym samolotem, a potem, <clears throat> no a potem będziesz musiał wrócić do, do, na lotnisko po tego Veluma.
A! siedem minut. Nice. siedem minut, no to nice.
A dlaczego siedem minut?
No, żebym, e, welumem doleciał gdzieś.
Aha.
Dobra, zaraz tam będę.
No ten A L D P S mnie wkurza, trochę ma szesnaście. Saper to jest ja pier... Nie! Chyba pierdolę. Pierdolę.
<laughs> Rozwaliłem się.
No ja przez przypadek wysiadłem z auta.
<laughs> Wszystko się kręci jak felgi. Jak ja się odpalam na wszelki.
No jeszcze trzy kilometry.
Ile?
trzy kilometry.
Ja mam sz- siedemset metrów. O!
O, dwa już właściwie.
Dobra, lecimy.
A ty ile masz do lotniska?
A, już jestem.
O.
A taka miła niespodzianka! Jestem już! <laughs> Ej, łbem zarąbałem oznak stop.
<laughs>
<laughs> Stop! Ale jaka sigiemka jedzie. Jest ten Velum, to jest Skyperico samolot. <laughs> Ej, Kasper, najgorzej. To jest samolot Skyperico.
Aha, to nieźle. Ten welum?
Tak.
A to nieźle.
Ty, drzwi, <laughs> drzwi poszły, otworzyłem przecież. O.
A my już do więzienia jedziemy.
E, to nie leci! Jezu, jak to leci! Przecież to nie leci. Mam cztery minuty.
Daleko jesteś od nas? O matko. Nie, chyba powinieneś dolecieć.
Zależy na lotnisko w Sandy. A nie, w Sandy Shores to na luzie. Za, jak, jak przylecę za górą w jakimś... O, turbulencję. Jak przylecę y, ten... Góry Vinewood y, w dobrym czasie, to no.
A my już jesteśmy w wię- więzieniu z tym typem.
Nice. No leć tym. A, tralalelo, tralala, la, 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 tum, tum, sahur.
Tum, tum, sahur. Tum, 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 sahur.
<laughs> Bra bratowie się wczuwają.
Cholera.
Ej, chłopie, ci lany poniedziałek, tak mnie zlały.
<laughs>
Stary.
Dobrze, że, dobrze, że sam się nie zlałem. Ha, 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 ha. A, a, a. Dobra, wlatuję w znak Vinewood, bo nie mogę wylecieć. Wybucham. Ej, serio mówię, wybucham. Stary. Stary.
Jak wybuchasz?
No bo ja lecę. Co jest? Czas... A ja, a ja muszę wylądować. Jezu. Co?
A to jest ogar jakiś.
Ej! Mam ucieknąć jakiemuś wściekłemu myśliwcemu. O ja pie... Pomocy.
Nie wiem, jak się strzelam w więzieniu.
Ucieknij myśliwcom pościgowym. O nie! Zostawcie mnie! Pomocy. Ha! Pięć gwiazdek mam. Dziś pięć gwiazdek oraz ja, młody King Tom. No zostaw mnie, mordo! <gasps> Namierzył mnie! A co jakbym wylądował?
To?
A co się stało, jakbym wylądował?
Nie wiem.
A, słaty! <laughs> E! Namierzył mnie! No zosta... Ej, weźcie go zestrzelcie!
Bo nie, my nie mamy jak.
Ja, pomocy. A ten ale D P?
Ten to ja nie wiem co.
Jaki ty? Dlaczego nas zaczęli gonić? What the fuck? E! Ale idiota.
O, fuck off. O! Aha, zestrzelił mnie! Zestrzelił mnie!
Serio?
No, hamuj!
Mm, przerwało mi się.
Dobra, je- jednak, zmieni jednak zmieniliśmy napad na e, skok na Human Labs, tak szczerze. Nie, bo to jest, nie wiem, czy są, czy, nie wiem, czy to jest napad, czy to jest przygotowanie, a raczej chyba przygotowanie, znaczy napad raczej. Dobra, jakoś trzeba to zrobić. No gdzie jest mój samochód? Halo? No tylko spróbuj do mojego samochodu wsiąść, szmatotur. No.
No. No a jak to zrobiłem, to robimy jeszcze raz ten, ten napad. U mnie.
O, mo można spróbować.
Tylko jak, jak cię znowu weźmie na pilota, to weźmie jakiegoś innego typa.
No real. No kurde!
Najlepiej jakiegoś, jak, jakby miał czterysta level.
No, coś takiego.
No czterysta level.
Noż ja pierdzielę. Ten komputer... What the fuck? No. Pier...
Czekaj, odjadę.
Zamknij pozycję. A, zajmij pozycję. O, jest. No, udało się.
Na dach musisz wejść.
Kontakty. A co to?
Poczekaj, aż kontakt przy-
Aha, przepraszam, przepraszam! <laughs>
<laughs> O.
O nie, chce mi się. <laughs> Ej, tro trolujemy im.
Nie no, pomóżmy.
<laughs> Dobra.
Ty strzeliłeś?
Tak. O nie. trzydzieści koła z tego bierzemy. Ale brudasy koło nas, Kacper, zobacz. Jakie brudasy, ja pierdzielę.
Ten typ ma podobnego skina do Trevora. Ten, co ma takie...
Kto? No, taki menel, to jest pa.
Ten tu.
O, no. Dobra, dewastujemy to.
Ho! Bo ty musisz wejść do tego punktu.
<laughs> Wow, wow. To oni przyjadą ta...
To i zaraz słoty przyjadą. Niby moglibyśmy mu pomóc wszystkich przygotowaniach, to może by zna... No, że, może by nam ten, mogliby, może by nam pomógł, mo, kurwa, może byśmy mogli z nim ten napad zrobić, jakbyśmy mu pomogli.
Jadą, jadą. Są. Przyjecha... A nie, taki... Przyjechały.
Marcin.
No.
You here for the
Ej, dlaczego w środku siedział czarny typ, a teraz jest biały?
Humane Lab?
No możemy.
All right. When I get the all clear, we'll give you the codes.
Ty, te, ej, tego wcale nie widać, co siedzi na schodach, patrz.
No co nie?
Jak się...
<laughs>
<laughs> Jak się odwróci kamera.
That was you, right? Or someone associated?
<laughs> Taki menel siedzi brudny.
Norel.
What you're getting into right now is a whole different ballgame, my friends. You got the go-ahead? We got it.
O ja pi-
Oj, bled.
What are these clowns doing here?
O, mamy się strze... O ja, o, bliet, bliet, priwiet, priwiet. A, wow, spadamy, uciekamy, a, bliet, bliet.
Rajski ganzwana.
Dobra. Cztery
No minigun. Yo, what?
Patrz, patrz to, patrz to, patrz to.
Ila, jala.
Co? Tylko tyle? Bliet! O! O nie. Wow! Full box!
A nie możemy obszaru opuścić.
No. No ginąć! Do, do budycy. Dobra, giniesz.
Dewastujemy.
Chips, chips jedenaście, bierz walizkę.
Jo. Szybko uciekamy.
A! Бля, ты что, garwosze to? O, o no.
A my już jedziemy. My już jedziemy.
To sobie jedźcie.
Podjeżdżamy pod was. Jebać.
Gdzie jesteś?
Reskie. Etere.
Ej, zginę, jedź!
Siedaj.
Jedź! Uuu, ginę, ginę! Uciekamy przed tsunami.
Trzymaj głowę nisko. No jedź, debilu, co ty robisz? O kurwa, co to robi?
Ale ten menel, weźcie tego menela, bo jeszcze zażyga siedzenie.
Nie wiem, robi.
<laughs> Na nowe wycieraczki się żyga.
<laughs> Rara. No, jedziemy, chłopaki. A! Kto kieruje? A, to ty kierujesz, tak?
O, już wszystkie koła nam przedziurawili.
Pedały.
I bo
Patrz, paki. O.
wszystkie koła nam już przedziurawili.
Mam pomysł, jak ich zdjąć.
Ej, ładne to auto, tak szczerze.
No, tu ma takie ładne.
Ej, ładne to auto nawet.
No, no mówię! <laughs> Na blacie czuję pleb.
Tu się jechać nie jak nie ma kół.
O, co nie? Mam pomysł. Mamy bombę. Na samochodzie jest bomba. Co? O hell no!
O, wyjebałem.
No wiesz tutaj, good boy.
Nie umiem być suką, ale... A, wchodzę.
Co jest?
Wchodzę do kuchni, matka.
<laughs>
Da, pomóżmy mu może w tych przygotowaniach, czy jak chcesz.
A pomóżmy no! Pomóżmy mu! Pomóż!
Pomagamy mu?
O.
To dobra.
<laughs> Nie zaliczono. <laughs>
<laughs> Nie zdziwimy się. trzydzieści trzysta tysięcy.
No.
Do typa też tych przygotowań.
No i stary, tak się... Tak się kończy właśnie granie z randomami.
O kurde, ja gram z, z jakimś typem, co ma dziesięć, dziesięć tysięcy level. Nie, osiem, osiem.
Nie da się, debilu, <laughs> dziesiątego tysięcznego levela mieć.
A, bez, no nie ma.
O!
Patrz, wysyłam.
Co?
Robię z, z typami przygotowanie na skok na Human Hubstera. A ty dołączyłeś?
<laughs> Na Human Hubs?
No.
Stary, na Human... Nie, ja, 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 ja będę jechał.
Hub.
Na Human Hubs, stary?
Tak. Ja dołączyłem do typa i pomagam mu teraz. Czemu nie dołączyłeś, Casti?
Wysadzę mu auto. A! Co jest?
Nie dzwoń do mnie. Zostaw mnie w spokoju.
I want sexy for.
Dobra, nie ma... Je- O! O! Na masce jadę.
Cheatera mamy w teamie.
Oj! Gdzie masz cheatera?
My mamy trzy. No bo ma ten level osiem tysięcy.
No wiem właśnie, teraz... Duże prawdopodobieństwo jest, że... Mm, eee, że to jest właśnie modowany.
Może nam kasę będzie dawał? Oj, bez fi.
No, <laughs> i będzie tak jak ja.
<laughs>
<laughs>
I want... Aha, przerwa.
Dobra! Widzowie! Mokrego dyngusa smacznego jajka! Do widzenia!